Witam Was bardzo serdecznie na kanale Fabryki Siły, ja nazywam się Matek i dzisiaj przerobimy sobie kilka ćwiczeń, które na podstawie feedbacku od naszych klientów uznaliśmy, że są bardzo problematyczne i wymagają jakiegoś tam wyjaśnienia, ewentualnie podpowiedzi i tipowania w kontekście tego, jak można te ćwiczenia optymalnie wykonać, wykorzystać w swoim treningu. Także zostańcie ze mną, zapraszam bardzo serdecznie. Pierwszym ćwiczeniem, które sobie opracujemy, będzie ruch zawiasowy w biodrze, który tak naprawdę będzie nam budował martwy ciąg. I martwy ciąg bardzo często jest tym ćwiczeniem, które na podstawie feedbacku od naszych klientów wiemy, że się obawiacie tego ćwiczenia, jest wokół niego zła sława, no i przede wszystkim kojarzy się z tym, że gdzieś może wystąpić jakiś tam ból w odcinku lędźwiowym i jakieś niepożądane reperkusje. Przede wszystkim trzeba sobie uświadomić, że martwy ciąg jest ćwiczeniem nie na plecy. Plecy, cały grzbiet działa tam izometrycznie, natomiast jest to głównie ćwiczenie, którego motorem napędowym jest biodro, a właściwie to mięśnie pośladkowe. I żeby zrozumieć w ogóle ten ruch martwego ciągu, przedstawię Wam podstawę podstaw, jeżeli chodzi o poruszanie się, już to mieliśmy przerabiane w filmie o aktywizacji pośladków, natomiast będzie to hip hinge, czyli ten ruch zawiasowy w biodrze. Przerobimy sobie go i później Wam wyjaśnię, dlaczego często właśnie dostajemy w planie regresję pełnego martwego ciągu w postaci właśnie wykorzystania landmine deadlift czy landmine RDL. I teraz tak, przede wszystkim nie należy się bać martwego ciągu. Jeżeli występują jakiekolwiek negatywne objawy później po wykonaniu tego martwego ciągu, trzeba przeanalizować technikę, ewentualnie zastosować regresję. I bardzo prosimy przede wszystkim o to, żebyście do nas pisali o te rzeczy, ten feedback jest dla nas mega istotny. Wtedy jesteśmy w stanie właśnie regresją nauczyć Was całego ruchu. Jeżeli chodzi o samą podstawę podstaw, będziemy sobie właśnie teraz wykonywać hip hinge, czyli ten ruch zawiasowy w biodrze. Jeżeli sobie możemy do czegoś go porównać, to jest przede wszystkim bardzo popularny ruch w takim codziennym życiu, gdzie staracie się coś podnieść z ziemi, czyli pochylacie się. Natomiast w samym hip hinge'u będziemy wykorzystywać to, że biodro będzie wysuwało się do tyłu, czyli tak jakbyśmy chcieli pośladkami dotknąć ściany, które gdzieś tam jest teoretycznie za nami. Odsuwamy sobie i teraz tak, jeżeli chodzi o taką częste typowanie trenerów, ale nie tylko, że trzeba utrzymać plecy proste. Jeżeli zrobicie poprawny hip hinge, te plecy nie będą się zginać w ogóle, bo to jest właśnie cała różnica między pochylaniem się w przód, a wypychaniem biodra do tyłu, czyli wykonanie tego właśnie hip hinge'u, ruchu zawiasowego w biodrze. Wtedy, jeżeli to wykonamy poprawnie, to tak naprawdę te plecy zostaną wyprostowane, krzywizny kręgosłupa zostaną ustawione neutralnie, że tak powiem. I wykonujemy sobie tak prosty ruch, żeby w ogóle zrozumieć całą tą mechanikę ruchu w martwym ciągu. I właśnie teraz tak, jeżeli chodzi o martwy ciąg, dzisiaj nie będziemy całego martwego ciągu przerabiać, ale bardzo często, jeżeli chcemy Wam go gdzieś tam w późniejszym czasie zaimplementować, wcześniej dodajemy takie proste rzeczy, które mają za zadanie przede wszystkim dać Wam taki, powiedzmy, rozpęd do tego, żebyście się nauczyli tego martwego ciągu. I jednym z takich ćwiczeń początkowych jest właśnie landmine rumuński, RDL tak zwany, lub też pełen ciąg. I wykorzystujemy sobie do tego sztangę, która jest w takim setupie. Jeżeli chodzi o właśnie wykorzystanie samego landmine'a, możecie go przede wszystkim umiejscowić albo w takim specjalnym właśnie przyrządzie do samego landmine'a, do sztangi ustawionej w ten sposób. Możemy to zrobić w kącie lub wykorzystując takie dwa talerze, dwa ketle, jakkolwiek, żebyśmy po prostu mieli cokolwiek, co nam da taki opór, jeżeli chodzi o właśnie ten ruch. My tu tak naprawdę nie będziemy przepychać tego do przodu, więc takie dychy spokojnie wystarczą, bumpery. Ważne przede wszystkim, żeby nie powodowało to zbyt dużo zachodu i jakichś tam szkód w kontekście właśnie tych podłogi i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chodzi o właśnie cały ten case takich adaptacji w takich ćwiczeniach, musicie pamiętać, że one zawsze są po coś, nie? One później muszą być jakkolwiek progresowane, dają Wam przede wszystkim taki aspekt nauki, natomiast to nie jest tak, że chcemy Wam utrudnić życie, więc też bardzo jest istotne, żeby samemu sobie gdzieś tam kombinować z tym ustawieniem, żeby to wszystko było takie bardzo płynne w samym ustawieniu i tak dalej, i tak dalej. My jak najbardziej możemy Wam dawać tipy, natomiast wiadomo, że trzeba sobie to zaadaptować do swoich możliwości. Jeżeli chodzi o landmine'a, sam taki case nauki martwego ciągu z landmine'em jest bardzo prosty, ponieważ sztanga będzie utrzymywała tą oś ruchu, czyli nie będzie nam ta sztanga odjeżdżać do przodu jak w normalnym martwym ciągu, nie będzie odjeżdżać w przód od trenującego ode mnie, tylko będzie cały czas w tym samym miejscu praktycznie i to jest bardzo proste, jeżeli sobie nałożymy właśnie ten ruch zawiasowy w biodrze, czyli ja biodrem uciekam, sztangę opuszczam mniej więcej do wysokości kolan. I to jest właśnie sam rumuński martwy ciąg, RDL, landmine, jakkolwiek można to nazwać. Natomiast jest to podstawa do samej nauki martwego ciągu. Jeżeli chodzi o tu jakieś takie problematyczne momenty, sam wyprost biodra musi być zakończony wyprostem biodra, napięciem pośladków, natomiast napina je ruch. Tak jak wcześniej się uczyliśmy aktywizacji pośladków w samym poruszaniu się, tak samo tutaj. Chcemy wyprostować biodro i one są wtedy spięte. Nie chcemy przelatywać tym biodrem do przodu i dopinać je jeszcze bezsensownie. Chcemy, żeby ten ruch determinował to, czy poślad jest napięty. Jeżeli chodzi o pełną wersję martwego ciągu, no to tu mamy bardzo prostą rzecz, bo jeżeli wejdziemy sobie w RDL-a i na samym biodrze wyjdziemy do tyłu, to po prostu teraz dołożymy sobie lekkie zgięcie kolana. Ok?
Cyk. Czyli ten zakres ruchu jest praktycznie RDL-em plus zgięcie kolana. Bo w samym martwym ciągu, jeżeli mielibyśmy to zaprezentować ze sztangą tutaj, no to pierwszy ten moment push to mamy właśnie wyprost kolana i dopiero później jest wyprost biodra. I tu mamy to samo, tylko powiedzmy w takiej łatwiejszej wersji. Czyli jest kolano, w tej fazie działa cyk i biodro. Tylko oczywiście w momencie, w którym wykonujemy to jako ćwiczenie, nie musimy tego dzielić na fazy. To jest tylko i wyłącznie, żeby Wam jakkolwiek zobrazować, jak to działa mechanicznie. Dobra, przechodzimy sobie do następnego ćwiczenia. Kolejne dwa ćwiczenia, które często sprawiają Wam problem, to na pewno właśnie też wersja martwego ciągu, natomiast na jednej nodze, z hantlami, bez hantli. Zawsze gdzieś to sprawia taki problem w kontekście stabilizacji, właściwie do równowagi, bo stabilizacja jest bardzo szerokim pojęciem. Natomiast drugim takim ćwiczeniem jest przysiad na bułgarski, który teoretycznie jest ćwiczeniem jednonożnym. W każdym razie w dwóch tych ćwiczeniach największym takim aspektem, który Wam sprawia problem, jest właśnie, tak jak powiedziałem, równowaga. I teraz tak, jak należy to w ogóle rozumieć? Jeżeli mamy ćwiczenie, które musimy wykonać z hantlami, bo tak jest w planie, natomiast nie jesteśmy w stanie tego ćwiczenia zrobić płynnie lub jakkolwiek jest dla nas ono po prostu trudne i powoduje jakiekolwiek elementy destabilizacji, to pierwszą rzeczą, którą robimy, rezygnujemy z obciążenia. To jest bardzo prosta rzecz. Teraz tak, przekornie to troszkę mówię, natomiast warto jest przede wszystkim pamiętać o tym, że nawet robiąc martwy ciąg, generując jakiś tam wynik 250 kg i tak dalej, możemy mieć coś takiego, że przychodzimy na trening i to jest bardzo ciężkie dla nas ćwiczenie z małym obciążeniem, więc nie ma nic złego w tym, niezależnie jakie macie wyniki siłowe, że odkładamy sobie hantelek i wykonujemy ten martwy ciąg bez obciążenia. Szukamy sobie ruchu, który jest dla nas optymalny, czyli pracujemy na tym właśnie hip hinge'u, pauzujemy do wyprostu. Szukamy przede wszystkim takiego zakresu, który dla nas jest ok, który nie będzie sprawiał nam problemu i to, co wcześniej mówiłem o jakichś tam kwestiach związanych właśnie z mięśniami brzucha, tu tak samo możemy mapować ten ruch, czyli szukać elementów, w którym momencie on jest dla nas słabszy, mniej wygodny. Jeżeli chodzi o samą regresję jeszcze nawet tego ćwiczenia, nie ma zupełnie nic złego, żeby w rozgrzewce, w momencie, w którym czujemy destabilizację, ustabilizować sobie tą pozycję, zastanowić się, w którym momencie mamy, które ogniwo jest słabe, jeżeli chodzi o sam ruch. Unosimy, wracamy. Cyk, czuję, że mnie znosi, kontruję sobie, stabilizuję, cyk, wracamy. Jest to totalnie rozumienie po prostu regresji, ćwiczenia i na jednym treningu będziecie w stanie <laughs> nawet, to Wam gwarantuję, jeżeli cofniecie się troszkę, przepracujecie 5-10 minut po prostu bez obciążenia, będziecie mogli to obciążenie wykorzystać. Dodatkowo bardzo fajnym case'em do samego aspektu nauki w martwym ciągu na jednej nodze jest to, że wykonujecie sobie ten martwy ciąg odkładając. Teraz jesteście w stanie jesteście w odciążeniu, możecie się zastanowić, gdzie jest problem.
Łapiemy sobie izometria, wracamy. Jeżeli wykonam kilka takich powtórzeń, będę mógł śmiało wejść na normalny pełny wzorzec ruchowy i wtedy już myśleć o dociążaniu. Natomiast totalnie nie ma nic złego w tym, że wracamy sobie regresją do ćwiczeń, w którym rezygnujemy z obciążenia, ułatwiamy sobie ten ruch. Totalnie tutaj to nie jest problem. I teraz jeżeli ktoś ma argument taki, że a ja wolę robić pełny martwy ciąg, bo on daje więcej benefitów. Jeżeli się zastanowimy mechanicznie, co tutaj się dzieje, nawet tym, że stoimy sobie na jednej nodze, to ok, działa sobie jako główny motor pośladkowy wielki. Natomiast to, co się dzieje z całą stabilizacją miednicy, którą mamy po pierwsze w płaszczyźnie czołowej, ale również poprzecznej, czyli wszystkie struktury wokół biodra również tam działają jako elementy stabilizujące. Jest to mega istotne w samym aspekcie prewencyjnym, w samym aspekcie wyprowadzania z kontuzji, no i przede wszystkim tworzenia biodra, które jest silne i stabilne. To jest bardzo istotne. Dlatego też często, jeżeli macie taki problem w tym, żeby robić ćwiczenia, które są teoretycznie regresyjne, musicie pamiętać o tym, że one i tak celują w takie słabe ogniwa, gdzie finalnie wasz pełen ruch będzie na tym zyskiwał. Jeżeli chodzi o martwy ciąg. Jeżeli chodzi o przysiad bułgarski, jakikolwiek przysiad wykroczny, tu tak samo często elementem, który wpływa na kontrolę motoryczną, jest właśnie ta destabilizacja, brak równowagi. Na początku rezygnujemy sobie z obciążenia. Jeżeli chodzi o sam aspekt ruchu, wiadomo, możemy pracować bardziej kolanowo, możemy pracować bardziej biodrowo. Natomiast czymś, od czego zaczynamy, jeżeli chodzi o, jeżeli mamy jakiśkolwiek problem z destabilizacją, jest to, żeby stopa była cała przyklejona do ziemi. Natomiast tak, jeżeli chcemy, musimy docisnąć pierwszą i piątą kość, czyli poczuć to, że ta stopa jest wklejona, przede wszystkim przodostopie jest wklejone w podłoże. Jeżeli to mamy, szukamy lekkiej rotacji zewnętrznej na samym biodrze. Chcemy mieć przypiętą czwórę, czuć napięcie na samym pośladku, natomiast nie ma być to związane z tym, że sami dopinamy, tylko po prostu lekko wywołujemy taką rotację. Jeżeli mamy przodostopie, rotację, zaczynamy sobie schodzić, cyk, wracamy. W 99% będzie to powodowało lepszą stabilizację przedniej nogi, natomiast jeżeli chodzi o tylną nogę, tutaj musimy szukać przede wszystkim czegoś takiego, że jeżeli przeszkadza nam ustawienie stopy flex w ten sposób, będziemy musieli popracować przede wszystkim nad mobilnością stopy, a przede wszystkim dużego palucha. Często jest tak, że jeżeli mamy dużego palucha i on nie jest w stanie zgiąć się grzbietowo w ten sposób, będziemy musieli troszkę nad tym popracować, żeby wejść do takiego ustawienia. Jeżeli nie jesteśmy w stanie, Można sobie zawiesić sztangę. Na sztangę dajemy sobie po prostu ręcznik do tego, żeby ustawić sobie stopę w ten sposób i to też będzie ok, nie musi ta stopa dotykać w ten sposób w takim zgięciu stepu. Jeżeli mamy tą stabilizację z przodu, z tyłu, wykonujemy sobie ruch bez obciążenia w ramach jakiejś rozgrzewki w serii wstępnej. Tak, jeżeli mamy dominację kolana, nie boimy się świadomie wychodzić kolanem w przód, nie odrywając pięty. Jeżeli mamy dominację biodra, czyli coś bardziej pewnie dla pań, nie boimy się utrzymać pionowej piszczeli, schodzimy sobie biodrowo. Cyk. Jedno ćwiczenie, dwa rozwiązania. Dopiero wtedy, jeżeli czujemy stabilność w tych ćwiczeniach, możemy dociążać to ćwiczenie i ono będzie wtedy optymalnie wykorzystane. Cyk. Wchodzimy w następne ćwiczenie. Dobra, kolejne ćwiczenie, które nie wiem czemu sprawia tyle problemów, właściwie to chyba wiem czemu, ponieważ troszkę ciężko jest je uchwycić i nagrać tak, żebyście mogli w pełni zrozumieć zadaniowość tych ćwiczeń. Jest Pallof press i tak samo rotacje z wykorzystaniem gumy, rotacje boczne. I tak, jeżeli chodzi o samą mechanikę tego ruchu, sam setup ruchu, jeżeli chcemy podpiąć sobie gumę, podpinamy sobie idealnie gumę od boku w ten sposób, no jakiejkolwiek wysokości. Wiadomo, że jeżeli wykonujemy wood choppery, czyli ciągnięcie w ten sposób, dobrze podpiąć sobie gumę z dołu. Jeżeli wykonujemy wood choppery, które ciągniemy do dołu, czyli mamy tą rotację po prostu dolną, no to wiadomo, że ustawiamy sobie od góry. Natomiast jeżeli chodzi o Pallof press, czyli wyciskanie przed siebie, tak naprawdę guma może być przypięta na każdej wysokości. Zawsze to gdzieś będzie robiło robotę, jeżeli chodzi o właśnie naszą rotację, czy też antyrotację. Jest to jedna z najważniejszych funkcji, można powiedzieć, całego core i tego, co Wam zabezpiecza kręgosłup w różnych ruchach zmienności kierunków, wyhamowaniach i tak dalej, ale też w takich łapanie stabilizacji przy nawet wyciskaniach nad głowę. Tak, jeżeli chodzi o setup ustawienia, przypinam sobie gumę. Mój bark jest idealnie na przypięciu tej gumy i teraz tak, robię sobie kroczek, robię sobie drugi kroczek, już mam lekkie napięcie. Teraz tak, łapię sobie w prawą rękę na środku mostka, gdzie mamy splot słoneczny, cyk, łapiemy sobie pozycję aktywną, czyli lekko biodro do tyłu, lekko ugięte kolana i teraz, przypominam, bark jest idealny tak jak przypięcie, wyciskam sobie przed siebie. I teraz tak, żeby zrozumieć, o co chodzi w tym ćwiczeniu, guma ciągnie mnie w ten sposób, cyk, czyli ja daję jej opór, cyk. I teraz tak, wyciskamy sobie i przez to całe wyciśnięcie ja pracuję nad antyrotacją, czyli tego nie daję tej gumie wygrać i utrzymuję sobie tą rotację stabilną. Jeżeli byśmy sobie wyobrazili ten ruch w jakiejś funkcji, no to jeżeli mamy na przykład tenis, jakikolwiek, nie wiem, cięcie drzewa, cokolwiek, co wykorzystuje tą rotację, no to mamy to tutaj. Natomiast to jest o tyle super ćwiczenie w kontekście tego, że wyhamowujemy tą rotację, czyli poza rotacją mamy antyrotację i antyzgięcie boczne jeszcze, co też jest bardzo fajną funkcją w kontekście stabilizacji centralnej. Jeżeli chodzi właśnie o ruchy rotacyjne z wykorzystaniem, no to tu będziemy mieć cyk, rotacja. Tutaj guma praktycznie w ogóle nie pracuje, a my dajemy rotację w ten sposób. Wracam do zera, naciągam, cyk, rotacja. Cały czas biodro skierowane w kierunku przede mną, natomiast pracujemy sobie tylko i wyłącznie na korpusie. Nie ma nic złego w tym, że na pewnym etapie zaawansowania dodamy sobie biodro. Jeżeli możemy sobie to przełożyć na specyfikę ruchu, uderzenia w mieszanych sztukach walki, w boksie i tak dalej, i tak dalej, nie? Czyli to jest ta funkcja, która nam zabezpiecza właśnie tego typu rzeczy. Dobra, jeżeli chodzi o Pallof Press, mam nadzieję, że zostało to jakkolwiek wyjaśnione. Natomiast jest też ćwiczenie, gdzie będziemy wykorzystywać ziemię. Do tego ćwiczenie bardzo popularne, jeżeli chodzi o brak, jeżeli nie mamy na stanie maszyny do uginania podudzi, czyli maszyny tak zwanej na dwójki, ale nie tylko, jest to bardzo fajne ćwiczenie w kontekście prewencji grupy kulszowo-goleniowej, budowania właśnie tego posterior chain i całego konspektu zabezpieczania naszych słabych ogniw, bo zazwyczaj to wszystko, co jest niewidoczne, <laughs> czyli to wszystko, co jest z tyłu, jest najsłabsze. Teraz tak, bardzo często zgłaszacie, że nie jesteście w stanie wykonać ćwiczenia, które jest takim slider leg curlem. I teraz tak, żeby sobie, jeżeli mamy podłogę, która jest w ten sposób taka śliska dosyć i nie mamy sliderów, nie ma problemu z tym, żeby wykorzystać sobie papier i ten papier będzie działał identycznie jak slidery. Czyli mamy tą pozycję, wchodzimy sobie biodrem, ruch ekscentryczny, ruch koncentryczny, cyk. Nie ma zupełnie nic z tym złego, że wykorzystamy po prostu, ściągniemy obuwie, będziemy wykorzystywać to, wykonywać to w samej skarpetce. I teraz tak, to ćwiczenie jest bardzo trudne, mimo że może się wydawać proste. I jeżeli sprawia Wam taki problem, że łapie Was bardzo, bardzo mocno skurcz, nie ma w tym totalnie nic złego, że jeżeli wejdziemy sobie biodrem, zrobimy sam ruch ekscentryczny, biodro kładziemy na ziemi, wracamy piętami pod pośladki, biodro do góry, sam ruch ekscentryczny, cyk. Czyli w momencie, w którym opanujemy sobie ten ruch, będzie on dla nas może niewygodny, ale nie sprawiał nam aż tylu problemów w kontekście właśnie skurczu dwójki. Dokładamy sobie wtedy koncentrykę. Kolejną jakąś tam progresją będzie wykonywanie tego jednonóż, natomiast to już jest dla bardziej zaawansowanych. I teraz tak, Jeżeli chodzi o zastąpienie papieru, możemy wykorzystać, tak jak mówię, slidery, możemy wykorzystać skarpetkę, ale jeżeli nie macie możliwości posunięcia się właśnie po powierzchni, jest jeszcze jedna taka, powiedzmy, modyfikacja tego ćwiczenia, która no nie do końca odda jakby zadaniowość tego ruchu, natomiast będzie też efektywna i wtedy nie będziecie musieli wykorzystywać śliskiej podłogi. Jest to tak zwany <laughs> heel walkout, gdzie wykorzystujemy sobie biodro, mostek biodrowy i idziemy sobie powoli piętami od naszych pośladków. Jest to też, powiedzmy, jakaś tam regresja tego ćwiczenia, natomiast może ona nam jakkolwiek zastąpić właśnie te leg curle ze sliderem. Cyk. I tu to tak samo. Jeżeli faza ekscentryczna wywołuje nas duże skurcze, możemy postawić biodro, postawić pięty blisko pośladka, biodro do góry i wykonujemy sobie odejście na samych piętach do góry. Jeżeli chodzi o to, dlaczego na samych piętach, będziemy mieć dużo bardziej aktywną grupę kulszowo-goleniową i przede wszystkim właśnie całą tą strukturę dwójek. Nie ma w tym nic złego, że możemy sobie stopę ustawić do zgięcia podeszwowego, natomiast stopa flex będzie tutaj robiła dużo fajniejszą pracę właśnie z samej grupy kulszowo-goleniowej. Cyk. I chyba to tyle. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że jakkolwiek mogliśmy Wam pomóc. Jeżeli macie jakiekolwiek problemy w kontekście ćwiczeń, jak najbardziej do nas piszcie. Na pewno będziemy chcieli takich filmów więcej przygotować. Zapraszamy również na naszą grupę. Zostawiajcie łapy w górę, subskrybujcie i zapraszamy do następnych filmów. Cześć!